Szymon. Nie, nie słyszałeś.
Ale flesze będą na longa śmigać, ty.
Przed heaven.
Dobra, rotuję.
Ostatnie flesze jaki tu mignął to kurwa na cipę kurwa Leona.
Ale na chuj No Leona można.
Przed sobie do
Kurwa Leona! Kurwa Leona!
No ci
<laughs> Bo chciałem powiedzieć Szymona, kurwa, ale...
Nie, kurwa, niemożliwe, ty.
Myślałem, że Szleona chciałeś powiedzieć, ale...
Szleon.
Szona.
Szleon. Szleon.
Ja pierdolę.
Szlaufeon.
Szlaufeon.
Microphone muted.
Satrak nabija.
Ja mam kurwa chipsy i chuj.
Masz chipsko kurwa i chuj.
No to wypierdalaj z mojej chaty. Co ty tu kurwa robisz?
Nie wyzywajcie się już, debile, proszę was. To żałosne.
No po co my tu wchodzimy kurwa, jak nie powyzywanie się?
No właśnie, ale w sumie racja.
Ja pierdolę, ja nie mogę.
Mhm.
Jak się spotkamy kurwa na wódeczkę.
No.
Z frajerami nie piję.
Dlatego nie przyjedziesz.
O kurwa ty.
Dlatego cię nie będzie kurwa. Bo...
Ale czemu? Czemu akurat... A chuj.
No co, Gustaw?
Czemu akurat Grzesiu to miałby być frajer? Bo ja nie wiem czemu, no to żeby być frajer, to już trzeba mieć argument jakiś.
Kurwa, Grzesiu tam makowca z komendantem wpierdala, to jak go mam nazywać.
Tak.
No dobra, w sumie.
Zapytaj się kurwa stary, czy tylko na miotle robiła kurwa na komisariacie.
Makowca nie tylko w święta je. Co ty tam sapiesz?
To masz komenda.
Okej, Gustaw, go long, suka.
Twoja stara cię nie kocha, tylko ci tak mówi, żeby ci nie było przykro.
Ha, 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 ha,
Pociski po starej fany.
Toć to jest kurwa, ty nie znasz tego, Szymon.
No kurwa, każdy to zna.
No każdy to zna od gimnazjum, kurwa.
Ale czego?
Ale to jest kurwa z Tigera Bonzo przecież.
Ale easy, ty.
Dawaj, dawaj go, dawaj go.
Kurwa, przyleciał nade mną.
Pięknie, kurwa.
Dawaj, staj, staj, staj.
Okej.
O ty kurwa zajebana.
Nie, bo to jest mapa Terro. Tak, tak. Ja bym też został.
Nie, nie, nie. My gramy dobrze na C.
On jest zjebany, kurwa.
Oj, cicho już, nie wyzywajcie się. Dobra, ja robię taktykę Szymona.
Ja gram swoje i chuj wam do dupy.
O, no i fajnie. Następnym razem Miraż. A Strucelek się zweryfikował, także easy.
Skąd wiesz?
No bo mi napisał. Gramy z sajta, to A pierwsze.
Top mid czysty.
Jesteś dolny.
Dolny trup, dolny trup trzech. Jeszcze dwóch, dolny trup.
Mid.
Nice.
Nam idzie, nam idzie, nam idzie.
Nice.
Jeszcze nam idzie, nice.
I ja pierdolę, ale easy.
Super. Pistoletówka na czysto? To się nie zdarza u nas.
I jeszcze każdy po jednym fragu.
A, Team Ace. Zamykajcie tam, kurwy.
Ostatni frag Leona.
Akurat pierwszy był mój.
<laughs> No pierwszy i ostatni Leon.
Nie, mój był pierwszy chyba. A nie, twój. No tak.
Nie, to
Dzisiaj macie zgranie obydwoje fantastyczne.
wtedy chyba to na Anciencie tak zajebałeś, nie?
4 na pistoletówie i potem dobra, chłopaki, 15 rund gracie sami.
4 na pistolet. <laughs>
Tak było, nie zmyślam.
No.
A, wszystko pod nic. Long wyjechali.
Nice, Paweł 2-2.
<laughs> Dzięki.
O kurde.
Cześć.
Short jeden.
Jest tam Paweł.
Short podjeżdża, short.
Ale go.
Nie ma short.
Uciekł. Top mid.
Masz flesza?
No.
Ale oni tu robią!
No to weryfikacja.
A ja.